Siemaneczko, z tej strony Tuba. Coś dziwnego dzieje się w świecie tutaj elektroniki. Zamiast zrobić unboxing, czyli rozpakowanie przedmiotu, tak jak dostaje, prawda, konsument i sobie rozpakowuje z pudełka, to PlayStation zrobiło rozkręcenie na czynniki pierwsze. To takie trochę od tyłu. Ja nie, nie, nie znalazłem u nich unboxingu. Dziwne. W każdym bądź razie, czy w każdym razie, jak się to mówi, poprawię w komentarzu. Zobacz, jak wielkie jest to PlayStation, albo ten mężczyzna jest taki mały. <laughs> Ale wiesz, no kurczę, wygląda na olbrzymie. Cały, praktycznie cały jego tors. To jest to PlayStation. Na, no, cięż, kurczę, ale jakie ładne. No nie mogę ci tego puścić. Zobacz. Piękne PlayStation pięć. Tu jest rozkręcone już na czynniki pierwsze. Powiem, mogę, y, oczywiście link y, w opisie do tego wideo sobie oglądnij. Powiem Ci, że te pokrywy ściąga się na suwakach, na zatrzaskach, a dalej już są zwykłe śrubki, nie jakieś kombinowane jak w Xboxach były, że jakieś torksy, nie torksy. I tu się wszystko rozkręca bardzo, przynajmniej tak wyglądało, pewnie facet ma już wprawę, dość łatwo. Ten wielki wentylator, który tutaj chłodzi, jest i płyta główna, procesor. Nie zauważyłem takich większych tunelów. Tu jest troszeczkę, ale, ale ogólnie yy, dość łatwo się to rozkręca. Ta część bardzo delikatna, więc trzeba uważać na pewno, żeby nie połamać tych plastików, bo wygląda i, i te również boczne wyglądają na bardzo delikatne. Takie mam wrażenie. Blu-ray jest y, zaklejony taką samą y, naklejką gwarancyjną, jak w Xboxach była. Oczywiście jest taka plomba gwarancyjna, jak, jak ją zedrzesz, to ona się, wiesz, rozedrze na śrubie, czyli nie roz... Pokrywę możesz zdjąć, te białe, ale dalej śruby już jest plomba gwarancyjna, prawda? Zresztą po co miałbyś grzebać, możesz sobie na naprawić. Ktoś przerabia jeszcze konsolę? Chyba, chyba to już te czasy już minęły, że ludzie kiedyś przerabiali, wkładali te, jak to się nazywało? Jailbreaki, o, jailbreak i w ten czas mogłeś sobie zainstalować na konsoli co chciałeś. To był tak zwany taki mod, nie? No i ludzie to kiedyś robili jeszcze w tych starych, białych, prawda? Tych Xboxach. Teraz już, teraz już chyba tego nie ma. Nie widzę na Allegro, żeby ktoś sprzedawał przerobione <laughs> konsole. Przerobione, nie? Chyba już te czasy minęły, prawda? Już ludzie są majętni bardziej, stać ich. Takie wrażenie, może się mylę.
Bo ja tam mam komputer, więc yy, chociaż i tak PlayStation yy, kupię, jak i Xboxa kupię, będziemy wiesz, testować jak, jakieś ekskluzywy, nie? Fajne, bo jeśli mam grę na komputerze, to myślę, że R T X yy, wyprodukuje mi lepszą grafikę niż, czy wyprodukuje, wyświetli mi lepszą grafikę niż yy, któraś z tych konsol. Oczywiście. Sama karta graficzna jest droższa niż ta konsola. Dobrze. No i poza tym dość ciekawe wideo. Link w opisie sobie oglądnij. Procesor oczywiście Ryzen. Jest tam wszystko pokazane. Ciekawa sytuacja. Oczywiście zamówiłem już przed, przed premierze. Czekamy na premierę, no i będziemy co? Będziemy grać. Pozdrawiam i polecam. A, a propos, którą konsolę wybierasz? Napisz w komentarzu Playa czy Xa, a może obie? Na razie.